Zadanie szóste. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności tejże tutaj jest przedział. I mamy cztery przedziały do wyboru. Myślę, że tutaj najszybciej byłoby tę nierówność po prostu rozwiązać. Przepiszę ją sobie. Minus dwa razy x plus trzy. Minus dwa razy x plus trzy. I co tam dalej? Mniejsze równe dwa minus x przez, przez trzy. Mniejsze równe dwa minus x przez trzy. Po pierwsze, pozbyć się mianowników. Mnożę stronami przez trzy. Czyli mam minus sześć, a po prawej tylko licznik. Po drugie, wymnażam tą minus szóstkę przez zawartość tego nawiasu, czyli jest minus sześć x odjąć osiemnaście, mniejsze równe niż dwa minus x. Teraz, jak to się mówi, niewiadome na jedną, wiadome na drugą, czyli jeżeli tego minus x przeniosę na lewą stronę, to pojawi się tam z plusem i razem z tym da minus pięć x, a jeżeli teraz to minus osiemnaście, minus osiemnaście razem z minusem, przeniosę na drugą stronę, to razem z dwójką, którą już tam jest, da dwadzieścia. Teraz dzielę stronami przez minus pięć, więc po lewej mam x, ale pamiętam o zmianie znaku nierówności na przeciwny. I po prawej stronie wynik jest ujemny. Dodatnie, jeżeli w ogóle w mnożeniu i dzieleniu biorą udział liczby różnych znaków, to wynik będzie zawsze ujemny. Czyli mam x większe równe od minus cztery, inaczej mówiąc, będzie to przedział zamknięty lewostronnie od minus cztery do nieskończoności. I taką odpowiedź widzę pod literą C.